Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie dotyczącym Disney Expo D23 2019. Właśnie dostaliśmy nowe informacje dotyczące Gwiezdnych Wojen, jak i Marvela. Także dzisiaj troszeczkę tak ogólnie powiem, a na pewno możecie być pewni, że pojawią się osobne materiały dotyczące wszystkiego, co widzieliśmy o Gwiezdnych Wojnach i wszystkiego, czego dowiedzieliśmy się o Marvelu. Teraz tak ogólnie i to, co mam w planach. Po pierwsze, analiza trailera Mandaloriana, która będzie już w niedzielę. Po drugie, wszystko, co związane było z Gwiezdnymi Wojnami 9, czyli Rise of the Skywalker. Po trzecie, wszystko, co dowiedzieliśmy się o Marvelu. Po pierwsze, czuję się trochę zawiedziony, ponieważ miało to trwać 2 godziny, no sam panel Marvela trwał może ze 20 minut. Gwiezdne Wojny. Pokazali nam nowy plakat, powiedzieli, że wspaniale się z nimi pracuje, że cała saga trwa ponad 40 lat i że wszystko dobiegnie końca. Saga Skywalkerów dobiega końca i być może kolejne filmy będą opowiadały o czymś, o czym jeszcze nie widzieliśmy. Pojawił się nowy plakat, który możecie zobaczyć teraz na ekranie. No i do tego Rey pojawiła się w czarnej pelerynie, trzymając czerwony miecz w stylu Darth Maula. Jeżeli chodzi o część Marvela, to Kevin Feige ogłosił wraz z Ryanem Cooglerem, reżyserem filmu Czarna Pantera 2, że Czarna Pantera 2 będzie miała swoją premierę 6 maja 2022. Nie pokazali nic, żadnego plakatu, żadnego podtytułu, nic więcej nie powiedzieli. Nie będzie wiadomo, kto gra, to znaczy no oprócz tych, co przeżyli Czarną Panterę, jakby wiecie, o co mi chodzi. Dalej zaczęli opowiadać o filmie Eternals. Cała ekipa weszła na scenę z nowymi postaciami. Po pierwsze, Kit Harrington, znany jako Jon Snow z Gry o Tron, będzie grał Dane'a Whitmana, czyli Black Knighta. Po drugie, Gemma Chan będzie grała Sersi. Pokazali również, jak będą wyglądały stroje. Jest to concept art, a nie dokładnie tak, jak będzie w filmie. Także drobne szczegóły mogą się zmienić. No i dalej zaczęli opowiadać o Black Widow, czyli Czarnej Wdowie, która premierę będzie miała 1 maja 2020 roku, także już niedługo, już jest za rogiem. Pokazali ekskluzywny trailer, który był dokładnie tym samym trailerem i tym samym kilkusekundowym klipem z San Diego Comic Con, także nie dostaliśmy nic nowego oprócz jednej malutkiej scenki, ale o tym za chwileczkę. Po pierwsze, ekipa nie mogła pojawić się na Disney Expo D23, ponieważ akurat w tym momencie nagrywają dalsze sceny, dalej nagrywają film. Pojawił się przekaz na żywo od całej ekipy, która jest akurat na planie.
I siedzą w helikopterze, udając, że pilotują helikopter, a tak naprawdę byli na planie filmowym. Dodatkową taką maluteńką sceną, której nie pokazali podczas San Diego Comic Con, jest Jelena, która drwi z Nataszy i jej walecznej pozy. To prawdopodobnie pozę możecie widzieć teraz na ekranie. Jelena powiedziała do Nataszy coś w stylu: jeżeli to jest twoja pozycja do walki, no to jesteś totalnym pozerem. No i wtedy widzimy Black Widow w białym kostiumie ruszającą do walki. No oczywiście z kim? Nie mamy pojęcia, ale wydaje się, że to jest Taskmaster. I na tym skończył się panel Marvela i panel Gwiezdnych Wojen. I wszystko, co jest dalej, mówi o kolejnych filmach pełnometrażowych Disneya. Ale czekamy na więcej informacji. Jak na razie tyle. Trzymajcie się. Na razie.